Man they call Max.
I need someone to tell me, please answer if you can. I want someone to tell me what is the soul of a man.
Witajcie, tutaj Easy, witam was w kolejnym odcinku z Mad Maxa, w ósmym. Tutaj już jestem po poprzednim odcinku, jesteśmy w twierdzy Jetta, w kryjówce Jetta i musimy z nim teraz porozmawiać. Po tym jak wykonaliśmy poprzednią misję, także...
We know how to cook that powder, but we don't have the makings. I got coal, but sulfur? You gotta recon a source for that. And then, something that we can't mine. Salty peat. Gotta farm that. Grows and pissing on corpses. You gotta find sulfur and peat.
No. I bring you the prisoner, you get me ammo. That's the deal.
Take these! It's all I got. You need more, you get me more sulfur and peat.
<laughs> Jet potrzebuje więcej saletry i siarki, by zwiększyć produkcję prochu i rozpocząć handel z Krwistobrodym. Tę pierwszą można wydobyć z gnijących ciał, drugą zaś z kominów wulkanicznych. Znajdź i oznacz źródła obu surowców. Projekt zbrojowni w twierdzy Krwistobrodego.
My scouts report two sites of battle that might have bodies.
I'll mark anything I find with red flares.
Chyba coś się zbagowało, nieważne, dobra. Kurde, on podskakuje, ale co on ma w ogóle na twarzy w ogóle? W ogóle, dziwne rzeczy. Ma metal po prostu przykuty, się nie dziwię, że taka poharatana, nie, to przypalona jakaś twarz. O Jezus. Piękny jest.
You hooked up with the Hunchback? The others don't like him, but I tell you, he's the best black finger in the wasteland.
Dobra. Jedziemy. Nie obchodzi mnie, co gadasz. Zaznaczmy sobie to. Gdzie mamy iść? Tyle mam tego do zrobienia. A jakie mam zadanie? Skorzystać z warsztatów. Serio? A, tutaj mi pokazuje. Myślałem, że już mi nie będzie pokazywało. Jest tutaj. Blisko. O, kolejne. O, kolejna będzie ten. Kolejne terytorium. Okej.
A, i zapomniałem, że w poprzednim odcinku, że mogę się teleportować, ale chyba tutaj nie mogę. Szybka podróż. Czy mogę? Uwaga. Nie, nie mogę. Bo na przykład o tutaj... Na przykład, nie wiem, tutaj. Szybka podróż. Nie, nie mogę też się. Ale nie wiem, gdzieś tu. Szybka podróż. No nieważne, mogę gdzieś generalnie szybko podróż robić.
That smoke!
Must be what G talked about. This wasn't a battle. This was a slaughter. These roadkill are cut to pieces. I need to find the other one.
Okej, jak widzicie, jesteśmy tu blisko właśnie pobojowiska. Nic nie znaleźliśmy. No, tak jak zwykle to bywa. W klimacie właśnie, ale coś tu może mamy schowane. Tak jest. Zawsze coś jest skitrane, pamiętajcie. Dobra, samochód. Jedziemy do kolejnego chyba. I właśnie to jest... To jest trochę takie nudnawe, można powiedzieć, że wiecie, z jednego drugiego, jak misje poboczne. Nic ciekawego, ale dobra, będę to jakoś grał. Dobra, tutaj mamy. Nie mogę? Chyba nie mogę zaznaczyć. Okej, jesteśmy w kolejnym pobojowisku. I kolejni są. Będziemy znowu się bić.
It's that guy! The Raggedy Man!
Tak jest. I po wszystkim. Jak widzimy, Max sobie doskonale radzi. To jakaś taka włócznia. O, dobra by była. Żebyśmy mogli ją zabrać przynajmniej. Mamy złom. To jest kolejne pobojowisko generalnie. Wystrzeliwujemy flarę. Chyba nic się nie udało nam znaleźć. I co tu mamy? Złom.
Taki luźny odcinek, myślę. To wygląda podobnie... Oh shit. Ej, bez kitu, to wygląda jak nasz magnum opus, stary. Ale ja tu mam złom, muszę to odsunąć jakoś, bo to jest złom. Dobra, wybierzemy złom. Kij w to, że nam łeb się fajczy, ale co tam. Przepraszam, głowa. Stąd też możemy zbierać złom, ale nie chce mi się jakoś uwagi poświęcać temu, żeby niszczyć te samochody. Gdzie jest kolejne miejsce? Kolejne miejsce będzie tu już blisko. Także okej. Jedziemy. A więc jesteśmy już na miejscu. Generalnie było dookoła dwóch snajperów tam i zdaje się, że tam. I musiałem ich zabić po prostu. I jesteśmy. Aha, tu nic nie ma w zasadzie. To jest pusty teren.
This will work. I mark it.
Może być? Aha. A, bo siarki, no tak, a to on potrzebował siarki. I co teraz musimy zrobić? Chyba telepnąć się do Jeta. Ale zanim to zrobimy, to musimy coś zobaczyć, coś tu jest. A tu jakiś ziom jest. To nie trzeba, dobra. Zobaczmy, co teraz musimy zrobić. No, musimy udać się do Jeta. Czy nie? Coś jeszcze mamy tutaj zrobić? Co to jest? Silos samojówki? Spojówka. <laughs> Samojówka. Chyba mi się zdaje, że tak. Muszę wrócić do Jeta. Dobra, wróćmy do Jeta i zobaczymy, co z tego wyniknie.
There you are.
Has us all on fucking corpse pickup duty.
We've been hustling back plenty of bodies and
You put 'em on
Okej,
that smelly stuff you
shelves.
jesteśmy
marked. I got some more for you to do.
Jeta.
Bring back that smelly Go all the way to Gutgash's turf to fetch it.
Porozmawiajmy z Jetem. Kto tak mówi tutaj? No i co dalej? Macie jakiś pomysł? Bo ja nie mam pojęcia. Okej, słuchajcie.
Pomyliłem się. Tak, sobie przyznaję, pomyliłem się, bo musimy teraz jechać do Krwistobrodego. Ale zanim ta gra jest tam tak mądra, że... Uwaga! Zaraz. Uwaga! Musiałem po prostu... Miałem tu nowszy sobie zainstalowałem, chyba było w poprzednich odcinkach, nowszy silnik. I ja się głowiłem, co muszę zrobić. Poszedłem do Krwistobrodego, gdzie teraz co teraz mam właśnie zrobić. I on tam mówił coś, ale ja właśnie nie przeczytałem. I ja właśnie nie wiedziałem, o co chodzi, żeby ten magnum opus nasz właśnie zrobić, nie? Tak więc, co ja zrobiłem? Po prostu zainstalowałem te słabsze części i okazuje się, że jest, udało się, jedź do twierdzy Krwistobrodego. Taka gra jest zajebista, że mi właśnie kazała zmniejszyć po prostu ulepszenia, zdowngrade'ować, tak. Czyli zmniejszyć właśnie o to. Mogę chyba już to zrobić, nie wiem. Na razie niech tak będzie, trudno. Tu mogę, mam do wykonania misję klasyka pustkowi. Tak, i będę mógł to zrobić, jak pojadę do twierdzy Krwistobrodego. I przy okazji, gdy głowiąc się, co ja mam robić, głowiłem się właśnie, co mam zrobić, to przy okazji zrobiłem różne rzeczy, tak? Takie właśnie jak, no tu pooczyszczałem mniej więcej, dużo jest do oczyszczenia.
Some wild
A jeszcze raz, a z tą taką łapką, to ja niektóre oczyszczałem, ale też nie do końca, nie wszystko przeszukiwałem. Na przykład niektóre są niepełne. Co to jest? O, tutaj, nie, tu nie, dobra, nieważne. Ale co jeszcze zrobiłem? Pójdźmy sobie teraz na górze, jesteśmy w twierdzy Jeta. Pójdźmy sobie na górze i pokażę wam, co dokładnie zrobiłem. A mianowicie, teraz sobie zróbmy, tu mamy 2 na 4. To na razie sobie ten ominę. Później sobie poza odcinkiem to zrobię. Tutaj nie, tutaj to się pojawiło, tego nie było, dobra. Tu zrobiliśmy to. Tam jeszcze jakiś tam stół zrobiliśmy.
Just 'cause you do us good, don't mean you good. Just so you know.
Generalnie jeszcze tu możemy zrobić, a mogę tu zrobić 3 na 3, właśnie. Ekipę sprzątającą znalazłem. Zróbmy teraz. I uwaga, jeszcze z tego, o, mamy tutaj ekipę sprzątającą, dziwno, ale dobra, coś się ładuje. Dzień i noc.
Generalnie też korzystając z okazji, to sobie ulepszyłem Magnum Opusa naszego i Maxa trochę.
Hey, go see the cat.
Ma lepsze tutaj na przykład kurtkę właśnie, nie wiem, czy to było na odcinku. Ma lepsze na przykład te do kontry, żeby się bronić. I co jeszcze tu mogę zrobić generalnie?
I don't know what it is. The scum outside seem to be thinning out.
Coś tu jest. Tutaj mamy 2 na 4. Tego nie mogę zrobić. A tutaj? To jest 0 na 2. To sobie potem porobię wszystkie te rzeczy. Ale i tak sporo gram w Mad Maxa. Długo bym nie grał, ale właśnie o to chodzi, że wiecie, nie wiedziałem, co zrobić. I przy okazji misje poboczne sobie te
Used to be outside the walls was certain death. Now I can send out scouts and gather supplies and such.
pouzupełniałem, tak? Poobniżałem te terytorium, te różne znajdźki i inne takie. I co mam jeszcze was do przekazania?
Look!
Chyba tyle. Także jedziemy do twierdzy Jetta. Daleko to? A, daleko. Znaczy do twierdzy Krwistobrodego. Brodego. Także jedziemy. A więc chyba jesteśmy. Słuchajcie, dojechaliśmy. Jesteśmy, tak.
Oh, everything a wastelander would hold dear. <laughs> Plain sight. It's too strange. No!
Oh!
Oh, the wind and the gust wed in the sacred house of the carb, yet now they travel together as one. Oh, oh, fluster, flutter, into a frenzy, then they venture forth into the many mysteries of the magnificent manifold.
Plenty of time to kill him.
No, no.
<laughs> It is! It's the little Count of the carburetor. Oh, who could forget that whimpering? And the devious suckling face. Oh, dead a dozen times if you do, boy.
We've come to deal.
And nothing else. I got gas.
So pitch me, little man, before I make a blood sport of your driver here.
Oh, he's no ordinary driver. This one is sent to me by the angel Combustion herself.
Angel, we parley with the water gods here.
We desire to make way to the dead Baron. My sanctum is destroyed. It's burned. Everything I have is gone. Gone. I have nothing left. Please, this car needs healing, she does, and strengthening. Yes, and if you let us stay here and rebuild, then I offer to you these. The hands of a Blackfinger. Yes.
You'll have one chance from me.
Oh, <laughs> thanks. Thanks, B. Thanks, B. Yes.
Keep your hands where I can see 'em. Keep the deviant Blackfinger leashed. Don't need any of his perversions on my ship.
A więc mamy twierdzę kolejną.
I need welding wire to do my work.
Make do for now. I'll find you welding wire.
Okej, więc co zrobimy? Mamy krwistobrody. Weź drut spawalniczy. Gdzieś tam jest. Weźmiemy ten drut spawalniczy, spróbujemy go znaleźć. Aha, czyli to teraz rozumiemy. Ja po prostu będę mógł między się tymi właśnie po prostu przełączać, tak? Przez twierdzę Jetta i przez twierdzę Krwistobrodego. Ale tutaj bardziej zostanę, bo ja właśnie taki jestem bardziej właśnie, że po prostu zostaję przy jednym, nie idę jakoś tam, nie wiem, na dwie, tylko jak ja jestem, jak mam kilka twierdzy, to raczej zostaję przy jednej, przy której jestem, tak, głównie. Przy której mam na przykład, tu mam jakieś misje do zrobienia, to przy tej jestem i bardziej będę. I tam już coś zrobiłem, tyle czasu mi to zajęło i się okazuje, że tu też mogę to zrobić. A, dużo roboty, dużo jest tych misji pobocznych. I co jest wada w tej grze? Wada jest w tej grze taka, że jest trochę zapychaczy właśnie. Dużo zapychaczy. Mogłoby być trochę więcej rozwijania umiejętności. Drut spawalniczy, okej, mamy i różne, ale jeszcze będzie czas, na to, żeby się wypowiedzieć dokładnie o tej grze. Okej, mamy drut spawalniczy, więc Lachama idziemy zanieść. I to chyba będzie wszystko na ten odcinek. Skorzystaj i zainstalować wszystkie modyfikacje. Okej, czyli musimy zainstalować w warsztacie, czyli już możemy to zrobić. Tak. Archanioł zbudowany. Tyle się męczyłem i jeszcze stówę ode mnie chcieli. Dobra, ale sobie lepszy zamontujmy, tak. Już mogę w posiadaniu V6. Dobra. Ulepszmy jeszcze coś, a mianowicie te, które miałem, czyli zawieszenie? Zawieszenie też nie. Co to jest? Karoseria może jakaś lepsza? Nie.
Coś to jeszcze było. Tylko ja nie pamiętam co dokładnie. Tu mamy lepszy harpun, ale 600 kosztuje. Co to może być jeszcze? Dopalacz? Chyba... A, 500, lepszy dopalacz. To sobie też zrobię na pewno. Felgi, felgi takie. Nie wiem, czy to chcę zainstalować. Konstrukcja to... Chciałbym pomalować na pewno naszego Magnum Opus, ale nie możemy na razie. To jest smutne. Okej, dobra. Nie będę na tym się rozwodził. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i napiszcie też coś w komentarzu, co sądzicie o tej grze i dlaczego wam się film podobał albo się nie podobał. Też możecie napisać. Także dziękuję za uwagę i miłego dnia.